Witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Wojska w Białymstoku. W związku z tym, że nie możemy wychodzić z domu, zapraszam Państwa do wspólnej akcji Muzeum przyjdzie do Ciebie. Witam Państwa na pierwszej sali ekspozycyjnej. Nosi ona tytuł Między dwiema wojnami. Pierwsza wojna światowa zastała Białystok pod panowaniem rosyjskim. Armia rosyjska stacjonująca w mieście przygotowywała się do ostatecznej rozprawy z armią niemiecką na frontach. W mieście mobilizowano wojsko, gromadzono zapasy, przygotowywano też ludność cywilną do tego, że niedługo Białystok może stać się miastem frontowym. Wysiedlono też ludność pochodzenia niemieckiego, obawiając się potencjalnych szpiegów. Sytuacja odwróciła się w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, kiedy Rosjanie ponieśli szereg porażek w bitwach nad Wielkimi Jeziorami Mazurskimi, czy też w bitwie pod Tannenbergiem. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku miasto zostało zajęte przez żołnierzy niemieckich. Uważając, że są to ziemie rosyjskie, wprowadzali tutaj bardzo surowe prawo dla ludności, która zamieszkiwała ówczesny Białystok. E, ograniczone były dostawy pożywienia. Wszystko było przygotowywane na front. Ludność nie mogła poruszać się po mieście, wprowadzona była godzina policyjna. E, szczególnie dotknęło to ludność Białegostoku w okresie świąt Bożego Narodzenia, kiedy jedynym takim, można powiedzieć, delikatesem spożywczym były solone śledzie z beczek, które były wydawane w bardzo długich kolejkach. Niemcy, żeby uspokoić trochę społeczeństwo Białegostoku, polewało mieszkańców w grudniu wodą e, z tak zwanych armatek wodnych. Żołnierze niemieccy przebywali tutaj nie do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, jak na innych terenach naszego kraju, w związku z podpisaniem rozejmu w Compiègne jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ale przebywali tutaj, i to uwaga, do dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Czy przebywali tutaj legalnie, czy nielegalnie? Otóż legalnie. Muszą Państwo wiedzieć, że rząd polski wyraził na to zgodę. Razem z dowództwem niemieckim podpisano tak zwane umowy białostockie, które gwarantowały spokojną ewakuację żołnierzy niemieckich z terenów Białorusi i Ukrainy, a było to przeszło prawie pół miliona żołnierzy. Ewakuowano ich na Prusy Wschodnie. Inną drogą ewakuacyjną mogła być centralna Polska. Ale wiemy, z czym to się mogło wiązać. Wiązałoby się to z ponowną okupacją ziem polskich. Wobec czego trafnie Józef Piłsudski i ówczesny rząd stwierdził, że lepszym rozwiązaniem będzie pozostawienie na jakiś czas Białegostoku w rękach niemieckich i pozwolenie na ewakuację żołnierzy niemieckich do Prus Wschodnich właśnie przez linię Brześć, Białystok, Grajewo i dalej na Prusy Wschodnie. Tutaj mamy przedstawionego żołnierza niemieckiego w mundurze z pierwszej wojny światowej. Niemcy, przystępując do pierwszej wojny światowej, mieli zupełnie inny rodzaj munduru. Tutaj widzimy hełm model tysiąc dziewięćset osiemnasty, wcześniej była to Pickelhaube. Podobnie zmienił się mundur, zmieniło się oporządzenie i zmieniła się broń. jedenastego listopada wszystkie miasta w Polsce udekorowane są biało-czerwonymi flagami.
Jest to dla nas bardzo duże święto. Odzyskaliśmy niepodległość po stu dwudziestu latach zaborów. Białystok jednak cieszył się tylko przez trzy dni. Po tych trzech dniach na nowo Niemcy sprowadzili tutaj e, silne oddziały wojska, które miały zaprowadzić porządek. Rozwiązano wszystkie organizacje niepodległościowe, rozwiązano Soldatenrat, czyli rady żołnierskie zawiązane przez żołnierzy niemieckich, którzy już nie chcieli walczyć na frontach pierwszej wojny światowej. I Białystok znowu trafił pod panowanie niemieckie. Sytuacja taka trwała do dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, ale Białystok bardzo mocno ucierpiał. Zdemoralizowane masy żołdactwa niemieckiego pustoszyły miasto. Żołnierze wiedzący, że przegrali wojnę, chcąc wrócić jak najszybciej do kraju, wszystko zabierali, a to, czego nie mogli zabrać, niszczyli. Chociażby wystrzeliwali amunicję, której nie mogli ze sobą zabrać, tak aby nie wpadła ona w ręce polskich oddziałów. Bardzo ważną postacią, jeśli chodzi o ten okres, jest kolejarz Franciszek Wierzejski, który zabezpieczył chociażby dworzec kolejowy przed dalszymi zniszczeniami. Uratował to wszystko, te wszystkie przyrządy, po to, aby strona polska mogła jak najszybciej uruchomić kolej i aby życie wróciło do Białegostoku. dziewiętnastego lutego, po południu, ostatnie oddziały niemieckie, była to kompania ciężkich karabinów maszynowych, wyjechała z miasta w kierunku na Prusy Wschodnie. Wieczorem w ich miejsce wkroczyły oddziały polskie. Były to oddziały piechoty oraz jazdy. Oczywiście żołnierze poruszali się po ulicach naszego miasta ubezpieczonym marszem, wysyłali patrole, uważając, czy w mieście nie pozostali tak zwani maruderzy, czyli pozostałości po oddziałach niemieckich. Radości jeszcze nie było. Radość nastąpiła kilka dni później, kiedy dwudziestego drugiego lutego nastąpiło oficjalne przekazanie miasta w ręce polskie, odbyła się msza święta i przemówienia oficjalne. Jednak białostoczanie nie mogli się do końca czuć bezpiecznie. Mimo tego, że stacjonowały tu oddziały wojska, które po krótkim przeszkoleniu zostały wysłane na wschód.